Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem V R C, a to jest Football Manager dwa tysiące dwudziesty drugi i kariera od zera, amerykański sen. Mamy siódmego kwietnia roku dwa tysiące dwudziestego siódmego i powolutku, bardzo jeszcze powolutku, ale jednak zbliżamy się do końca sezonu. Zerknijmy zatem na kalendarz, jak zwykle na początku odcinka i zobaczmy, co się w ostatnich tygodniach działało. Po zwycięstwie z Lechem Poznań u siebie trzy dwa wygrywamy z Podbeskidziem Bielsko-Biała cztery dwa mecz wyjazdowy. I tutaj bramki Mariusza Siemaszki, Dawida Pakulskiego oraz Marcela Zylli. Ciężki mecz, przegrywaliśmy tu dwa do jednego w pewnym momencie, ale jednak ekipa tutaj się pozbierała, podobnie zresztą jak w meczu z Lechem Poznań, kiedy było zero jeden, a jednak udało się spotkanie wygrać. No i ostatni mecz widzimy, półfinał Pucharu Polski. Wygrywamy ze Śląskiem Wrocław bez problemu raczej cztery do jednego. Tutaj bramki Siemaszki, trzy kolejnego tego zawodnika, no i Jason Lokilo też zdobywa swojego gola. W finale trzeciego maja gramy z Rakowem Częstochowa. Tak jak przewidywaliśmy, Raków albo Wisłą Kraków, bo widzę, że tego meczu jeszcze nie było, a tu patrzę sobie na terminarz e, i wydawało mi się, że już ten mecz rozstrzygnięty. A, czyli jeszcze musimy chwilkę poczekać na rozstrzygnięcie tego drugiego półfinału. No tak, i jednak to jest Wisła Kraków. Jednak to jest Wisła Kraków, a już byłem pewien, że to jest Raków, a Raków by oznaczał bardzo ciężki mecz. Na szczęście jednak ekipa z Krakowa po rzutach karnych dopiero eliminuje Raków Częstochowa. No tak, bo oni grali przecież to spotkanie po nas później, więc mamy już wynik. To właśnie z krakowską Wisłą zagramy w finale. Chyba na Stadionie Narodowym powinniśmy grać ten mecz. Zobaczmy, tak jest, trzeciego maja, więc no tutaj faworyta nie będzie, ale na pewno będziemy w lepszej pozycji niż gdybyśmy grali właśnie z ekipą z Częstochowy, no bo Raków jest poza naszym zasięgiem absolutnie. Wisła na miejscu szóstym, tu jeszcze jest szansa, żeby tego meczu nie przegrać, więc jest Widzew Łódź w finale Pucharu Polski. Z Wisłą Kraków, przypomnę, wygrywamy na wyjeździe trzy do jednego, to było za tych takich dobrych czasów, no potem remisujemy z nimi zero zero u siebie, ale sądzę, że szanse są duże, żeby ten Puchar Polski zdobyć. Czyli znamy już plan na kolejne odcinki. Dzisiaj gramy Raków, natomiast w kolejnym odcinku gramy finał Pucharu Polski i jeszcze jednym odcinku pewnie zakończymy sobie ligę meczem pewnie ze Śląskiem, albo z Cracovią, albo z Lechią, zależy jak się ta liga poukłada. Czy tam będzie już pewna sytuacja choćby tego, że będziemy grali w europejskich pucharach. Okej, słuchajcie, w związku z tym, że ostatnio graliśmy mecz właśnie z Śląskiem i tutaj mamy mało czasu na odpoczynek, no to wydaje mi się, że przynajmniej ten jeden dzień poświęc- poświęcimy na taktykę, na grę w obronie, plus tutaj trening dodatkowy, czyli więź zespołowa. Warto to robić, kiedy są mecze co trzy cztery dni, szczególnie gdy to jest końcówka sezonu, tak jak teraz, szczególnie kiedy mamy problemy kondycyjne i z kontuzjami. No trzeba tych zawodników troszkę tutaj oszczędzać, troszkę temperować te treningi mocne, fizyczne, żeby jednak mieć tą kondycję w miarę, w miarę dobrą. No a przecież teraz gramy z liderem, gramy właśnie z Rakowem Częstochowa. Dobrze, że nie w finale Pucharu Polski, a w meczu ligowym. Oczywiście faworytem tego meczu będzie Raków. No umówmy się, Raków kapitalnie punktuje w tym sezonie. Jest no zespołem poza absolutnie zasięgiem chyba każdego. Oczywiście oni przegrywają jakieś tam mecze, jakieś tam porażki mają, tak? Tych porażek Raków ma e, trzy, ale to są porażki z Ra- Cracovią, Zagłębiem i jeszcze raz z Cracovią, więc ekipy, których byśmy się nie spodziewali, szczególnie Cracovii, no a my z nimi tutaj mamy problemy. Jednak pamiętajmy, Widzew ma czternaście zwycięstw, dziewięć remisów, tylko cztery porażki. Remis z Rakowem brałbym pewnie w ciemno. Remis z Rakowem brałbym tutaj spokojnie i myślę, że jesteśmy go w stanie ugrać. Będzie ciężko, ale na pewno możemy to zrobić. Po dwudziestu siedmiu kolejkach mamy pięć punktów przewagi nad miejscem piątym. Zawsze to jest punkt odniesienia, bo ta pierwsza czwórka oczywiście to są europejskie puchary, więc ta przewaga jest na pewno poza pierwszą czwórkę, nie wypadniemy po tej kolejce. No a gdybyśmy wygrali, no to na siedem kolejek przed końcem mielibyśmy już naprawdę fajną przewagę. No i myślę, że powolutku można by też mówić o tym, że przez tą ligę możemy się do pucharów zakwalifikować, co jeszcze kilkanaście dni temu wydawało się niemożliwe w obliczu tego małego kryzysu, w którym był Widzew. Ale być może uda się to zrobić. No zobaczymy. Natomiast absolutnie priorytetem moim jest celowanie w Puchar Polski. Jagiellonia przegrywa z Lechem i to jest dobry dla nas wynik. Jagiellonia przegrywa e, trzy do jednego. Zobaczmy sobie teraz szybko e, tabelę, bo oni są na miejscu piątym, więc ewentualne nasze zwycięstwo dałoby tutaj jeszcze większą przewagę, tak? Spowodowałoby, że no, będziemy zespołem, który tych punktów może mieć przewagi, nie wiem, siedem, osiem, dziewięć nad kolejnymi zespołami, które są poza strefą pucharową i to jest dobry, dobry dla nas tutaj akcent. No ale to, to oczywiście musimy poczekać, prawda, no bo, no bo to jest jednak Raków, który jest, widzimy, faworytem, dwa dziesięć kurs na ekipę z Częstochowy, więc no mecz, mecz ciężki, mecz ciężki przed nami, mecz z rywalem, który jest mocniejszy, który gra naprawdę efektowną i efektywną też przy okazji piłkę. No, są zespołem na pewno, na pewno w formie. No a U osiemnaście Widzew przegrywa u siebie z Jagiellonią zero do jednego, tylko że ostatnimi czasy wygraliśmy z Lechem Poznań i Zagłębiem Lubin, więc tych punktów trochę nazbieraliśmy. No i jesteśmy punkcik nad strefą spadkową. Do końca są trzy kolejki. O więc tutaj jeszcze troszkę będzie trzeba poczekać na te rozstrzygnięcia. Majchrowicz kontuzjowany, więc na pewno Duda zagra z Rakowem, ale to jest dla niego taki fajny bonusik, bo on się naprawdę w tym sezonie fajnie rozwija. O tym wiemy, bo cały czas tą kwestię monitorujemy. No więc czekamy, czekamy na e, decyzję i zobaczymy, Tutaj jak to będzie wyglądało, natomiast w sobotę mamy trzy mecze Ekstraklasy Polskiej, zobaczymy jakie będą wyniki, może te wyniki się jakoś fajnie i dobrze dla nas poukładają, może to będą wyniki, które nie pozwolą nas wypchnąć ze strefy pucharowej przez kilka kolejnych serii spotkań, byłoby fajnie. Piast Podbeskidzie trzy zero, Wisła Płock Pogoń Szczecin zero zero, tu jest dobry wynik, bo Wisła ogrywa Legię Warszawa i, i Wisła jest na miejscu czwartym i ma tyle samo punktów co Legia. Znowu gdybyśmy wygrali z Rakowem, to mielibyśmy tu e, fajną przewagę. No Śląsk przegrywa z Lechią, to mniejsza o to, ale no właśnie, ale tu jeżeli przegramy, to będzie tylko dwa punkty przewagi. Natomiast jakbyśmy wygrali, no to mamy wtedy pięć punktów nad Wisłą, pięć nad Legią i nad Jagiellonią, no to już w ogóle osiem. Ale to trzeba wygrać z Rakowem. Jutro godzina dwunasta trzydzieści, ten pierwszy mecz niedzielny będziemy za chwileczkę rozgrywali. Ciekawe, ciekawe jak to, jak to będzie wyglądało, za chwileczkę się dowiemy. Mecz na szczycie, słuchajcie. No i mamy nowych juniorów. Tutaj miało być dobrze i faktycznie chyba jest dobrze. Aleksander Ostrowski, prawy obrońca. Tutaj naprawdę wysoki potencjał prawdopodobnie tego piłkarza i Przemysław Owczarek napastnik. Też wysoki potencjał tego piętnastolatka. Oprócz tego tutaj mamy jeszcze Maćka Boćka, to jest lewy skrzydłowy. No ciekawe. Będziemy to sobie analizowali i oczywiście ja do tych juniorów przykładam mniejszą wagę, to przez to, że wiem, że w tym Widzewie długo nie pobędę. Chociaż o czym nie mówiłem, a o czym muszę wspomnieć, został mi zaproponowany nowy kontrakt. Zarabiałem cztery tysiące chyba sześćset euro? Nie, cztery tysiące euro, przepraszam, cztery tysiące euro, a na ten moment ta pensja to jest pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt, więc udało się wynegocjować naprawdę dobre warunki. Oczywiście po opodatkowaniu polskie realia, srogie tych podatków trzy i pół tysiąca euro. Więc stać będzie, żeby opłacić i Siergieja, i jeszcze coś tam, coś tam pożyć w tej Łodzi. No, w każdym razie mamy mecz. Słuchajcie, Mrowca na prawej stronie, Wdowik na stronie lewej. W środku postawimy sobie tutaj na e, Gonczarenkę oraz Biedrzyckiego. Środek pola, no grałby Struski, Rokosz też, też kontuzjowany, ciężko, ciężko, czyli Zylla z Pakulskim. Muszą zagrać, prawa strona oczywiście Engels, lewa Jason Lokilo. No i w środku tutaj pomocy damy sobie Huberta Turskiego, przed nim ten jedyny snajper, czyli Mariusz Siemaszko. No i tutaj oczywiście ławka rezerwowych. Tu musimy mieć ekipę, która będzie w stanie ewentualnie odrabiać losy tego meczu, bo no spodziewam się jednak tego, że to Raków będzie w tym meczu miał inicjatywę, ale może zrobimy niespodziankę jak z Lechem Poznań w ostatnim spotkaniu i uda się pokonać ekipę z Częstochowy. Jak zagramy tak jak z Lechem, jak zagramy tak jak ze Śląskiem, jak zagramy tak jak z Podbeskidziem, to myślę, że powinno się udać. Rozpoczynamy na czerwono Widzew, w jasnych strojach ekipa z Częstochowy i gramy. I gramy tutaj o zwycięstwo, nie może być absolutnie inaczej, tak? A jak zagramy dobry mecz, to nawet jak przegramy, to nie będzie problemu. Gorzej jak to będzie spotkanie, gdzie Raków będzie miał przewagę, przez całe spotkanie, przez cały mecz, przez całą rywalizację, no to wtedy będziemy mocno e, niezadowoleni. No ale Raków, zobaczmy, rozpoczyna od ataku. Na prawej stronie jest Nuneli, e, tutaj Miguel, Kopacz, Kopacz w polu karnym, od początku już mamy problemy, ale tam Bierzycki sobie poradził z zawodnikiem z Częstochowy, no i rozpoczynamy akcję. Lokilo, czy tu będzie jakaś akcja zaczepna? Tak, ale chyba Rakowa, bo Lokilo tą piłkę stracił, Baci, Baci strzela i Duda broni. No to była sytuacja, gdzie Raków już na początku meczu po pięćdziesięciu sekundach mógł objąć prowadzenie. Tak się jednak nie stało i mamy cały czas wynik e, bezbramkowy. No czekamy, czekamy na to, co się wydarzy e, w kolejnych minutach, ale ten początek zwiastuje to, o czym mówiłem, no że to będzie ciężkie, ciężkie spotkanie z liderem w tym momencie, no i jednak chyba z zespołem, który to mistrzostwo zdobędzie. Umówmy się, ta przewaga już jest na tyle duża, że tylko jakaś katastrofa mogłaby odebrać ekipie z Częstochowy mistrzostwo Polski. No i teraz Widzew bardzo blisko pola karnego gości. Lokilo, Wdowik już z kartką, będzie musiał uważać cały mecz ten zawodnik Turski. Turski pod polem karnym jest dwudziesty piąty metr, uwaga, ale nad poprzeczką. Dobra próba, dobry strzał, miał sporo miejsca, to było jedyne wyjście dobre, jakie tu można było podjąć w tej sytuacji. No i, i dobrze, że strzelił, nastraszył troszkę bramkarza, nie wpadło, ale może, może kolejna sytuacja. Uwaga, Turski, dobre zagranie do Engelsa, nie, Mateusz Rodriguez tutaj wygrywa pojedynek główkowy, Glęc do Baturiny, nie wiem, czy nie było spalonego w tej sytuacji. Tu będzie weryfikacja, na pewno wydaje mi się, że był jednak offside przy tym podaniu. To było widać już w momencie, kiedy zagrywana została piłka z głębi pola. No i faktycznie tak też było. Ten spalony, myślę, taki dobry metrowy. Natomiast zobaczmy sobie teraz powtórkę. Baci, Glęc i tu będzie ta piłka. No dobra, przesadziłem metrowy, może czterdziestopięciocentymetrowy, ale, ale jednak był offside i, i to jest najważniejsze. Sporo szczęścia, bo, bo, bo tu mogliśmy już przegrywać. Ale teraz Widzew, Mrowca. No i tu będzie trzeba zrobić zmianę, bo jest delikatna kontuzja, a w takim meczu nie możemy sobie pozwolić na to, żeby zawodnik grał kontuzjowany, mimo że rozgrywa dobry mecz. Piłka na Lokilo, ale Dźwigała sobie radzi Trelowski i Mateusz Rodriguez. W ogóle sobie Raków nie robi nic z naszej obecności pod ich polem karnym. Rozgrywają tę, tę piłkę krótko. No oczywiście my liczymy na jakiś błąd defensywy Rakowa, ale nie ma tego błędu. No oni potrafią kilkoma takimi krótkimi, dobrymi, szybkimi podaniami przedostać się w naszą strefę obronną. No i to jest problem. Kopacz, Kopacz, zobaczmy, broni Duda. Tu absolutnie trzeba podjąć pewne decyzje taktyczne, bo w innym wypadku będziemy mieli spory problem. Mówię oczywiście o tym, że po pierwsze musimy się ustawić niżej do obrony, bo to nie może tak wyglądać. Troszkę niżej, tutaj też ta linia nacisku standardowo i ta aktywacja pressingu nieco częściej, ale jednak nie, nie za często. Bo tu widzimy, że Raków radzi sobie z nami za dobrze. Pakulski! Jeszcze próba dobitki, ale Trelowski, doskonała interwencja tam golkipera Rakowa. No tak instynktownie obronił ten strzał głową Pakulskiego. I mogły tam być problemy dla Rakowa, na szczęście jednak dla gości Poradzili sobie. Teraz Turski, Siemaszko, zobaczmy, graj do tyłu, tak, na spokojnie to musimy grać. Nie ma tutaj się co spieszyć, bo każdy błąd może nas, nas, nas kosztować kontrę. No ale teraz jest Jason Lokilo, będzie zablokowany, będzie wślizg i będzie tylko rzut rożny. No ale jakieś tam sytuacje tworzymy, nie dajemy się stłamsić, walczymy jak równy z równym. Tych strzałów chyba jest po cztery albo po pięć i teraz Siemaszko oddaje szósty strzał, no więc nieźle to wygląda. Expected goals mamy troszkę wyższe, no i tutaj po tej zmianie taktycznej trochę lepiej wyglądamy przy tym wyprowadzeniu piłki i atakach. Uwaga, Wdowik, jesteśmy na wysokości pola karnego Rakowa, Pakulski, wycofanie piłki do Biedrzyckiego, Biedrzycki pod polem karnym, jest Zylla, sporo miejsca, Siemaszko, Siemaszko, poprzeczka teraz ratuje Raków Częstochowa, no tutaj dobra akcja, dobry strzał Siemaszki, ale tu trzeba czegoś więcej, oj, tu będzie sytuacja. Na szczęście nie trafia w bramkę jeden z zawodników Rakowa, posyła piłkę wzdłuż linii bramkowej. Ostry kąt był i ciężko było to, to strzelić, no ale to też była szansa, która mogła nas, sytuacja, która mogła nas bardzo mocno tutaj zaskoczyć i spowodować, że Raków objąłby prowadzenie. trzydziesta dziewiąta minuta meczu właśnie się rozpoczęła. Widzew Łódź, Raków Częstochowa zero zero. To jest dobry wynik, dający nam trzy punkty przewagi nad Legią. To jest wynik, który daje nam spokój tutaj przed kolejnym meczem, no ale musimy grać, musimy tu próbować, bo, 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 bo ten handicap jednej bramki by nam się przydał na pewno. Engels, jest Siemaszko, Siemaszko do Engelsa, Lokilo, setka teraz i broni Trelowski. Niewykorzystana ta setka Lokilo, no niestety, niestety jak już mamy tę sytuację w takim meczu jak ten, takich sytuacji marnować nie można. Jak gramy z Podbeskidziem, to mamy pewność, że jak zmarnujemy jakąś sytuację, to jeszcze przyjdą potem trzy. Tutaj nie, tutaj z Rakowem nie mamy takiej pewności. Też nie mamy pewności, że Raków nam zaraz bramki nie strzeli, więc to musi być po prostu zrobione w stu procentach dobrze. Na pełnej, na pełnym skupieniu. No a tu się nie udało, Jason Lokilo zmarnował setkę pod koniec pierwszej połowy. Jeszcze tą akcję kontynuujemy. Engels, Engels teraz wpada w szesnastkę. Jest tutaj Turski, Turski, Turski Hubert! jeden zero z Rakowem prowadzi Widzew Łódź. Coś pięknego. Ogrywamy po czterdziestu pięciu minutach lidera polskiej ekstraklasy. No to by nam zrobiło naprawdę dobrze. Nie mówię w kontekście mistrzostwa, bo tu jest dziesięć punktów straty, to o tym nie można w ogóle myśleć. Ale w kontekście europejskich pucharów to takie zwycięstwo mogłoby nam naprawdę dać dopalenie tutaj i spowodować, że tak, te szanse by wzrosły, ale to jest Raków Częstochowa i tutaj trzeba uważać. Atakują gracze gości, Baci. Baci już bardzo blisko pola karnego, Baci przerzuca tą piłkę, oj daleko, bo na środek pola, właściwie drugą stronę, Dźwigała, Nuneli, Nuneli w szesnastej, nie faulujmy, tu będzie chyba centra, zagranie do Dźwigały, zablokowane dośrodkowanie, jeszcze Baturina, no nie, nie, nie zrobi nic, bo tu już taka podwieszona piłka, nie było z czego tutaj zrobić silnego uderzenia. I po czterdziestu pięciu, a właściwie ośmiu minutach po golu Turskiego prowadzimy z Rakowem i gramy dobry mecz. Te spotkania z Lechem, z Bruk-Betem, Z, czy z Podbeskidziem, z Podbeskidziem, z, ze Śląskiem Wrocław, półfinał Pucharu Polski, pokazują, że ten Widzew odzyskał formę po miesiącu lutym jak zwykle, bo ten luty jest po prostu dla nas dramatyczny. No ale nic, nie ma co narzekać, mamy posiadanie piłki sześćdziesiąt sześć procent, mamy ponad pięćset pięćdziesiąt celnych podań, o dwa razy więcej niż Raków. Jesteśmy lepsi w tym meczu, ale musimy się wystrzegać kontrataków ekipy z Częstochowy. Uwaga, Miguel, jest tam piłka do Baturiny, znowu ostry kąt, tym razem piłka wpada, ale będzie spalony i to na sto procent, bo Baturina stał na offside. Na długim słupku sprytnie chcieli to rozegrać, ale tam musi być offside, chyba że ktoś to złamał. Coś, czego nie widziałem, ale nie wydaje mi się. Tak, gol nieuznany, tam chyba był już tym razem naprawdę metrowy albo dwumetrowy spalony. No tak, tak, tu było widać, no metr na pewno, metr na pewno, więc, więc mamy cały czas wynik jeden do zera dla Widzewa, ale uważajmy, bo tu są te stałe fragmenty gry, w których Raków jest bardzo, bardzo silny, Baturina nad poprzeczką. Jeszcze trzydzieści minut, to jest naprawdę dużo czasu i tutaj emocje sięgają zenitu, ale mówię, mamy ten handicap nad Rakowem, jedna bramka, to jest coś fajnego, pięć punktów przewagi byłoby nad Legią, nad Wisłą, nad Jagiellonią już tych punktów osiem, naprawdę to, to, to by nas stawiało w znakomitej sytuacji, ale musimy to utrzymać. Gwilia, Gruzin, który wciąż jest w Częstochowie i uwaga, bo on rozgrywa teraz Nuneli. Nuneli na wysokości pola karnego, lewa strona, ale to przejmie Glęc. Gwilia, Gwilia, zobaczmy, wycofuje do Miguela, Miguel do Todorowa, Todorow strzela, ale nie, fatalnie. Próbował zakręcić lewą nogą, piękną bramkę strzelić, nie udało się. Robimy zmiany, robimy zmiany, bo tu nie ma wyjścia. Gonczarenko zgłasza Biedrzycki właściwie, że jest zmęczony, więc Najderek wejdzie na boisko. Słabiej się Maszko, dajmy Gonsalvesa. I może tu za Engelsa dajmy pana Cielemęckiego. A nie mogę robić zmian. No tak, bo tam przecież była ta kontuzja. Zawsze zapominam o zmianach z pierwszej połowy. Mamy siedemnaście i pół tysiąca kibiców, czterystu sześćdziesięciu przyjechało z Częstochowy. No i czekamy, czekamy na to, co się wydarzy w końcówce tego spotkania. No musimy, musimy to utrzymać. Raczej nie przegramy, więc już jakby ta, ten, ten, to minimum na to spotkanie zrobiliśmy. No i to jest najważniejsze. I z tego możemy być dumni mega i zadowoleni. Engels, wycofana piłka do Górskiego. Górski teraz przez środek, Marcel Zylla, Turski. Dobra piłka do Gonsalvesa, on ma siłę do Lokilo, ale Lokilo nie przechwyci. No górne piłki do Lokilo to nie jest najlepszy pomysł. Gwilia, rozpędza się Raków, ale Zylla doskonale. To może być kluczowy przechwyt, niestety nie. Wydawało mi się, że dobrą kontrę możemy rozpocząć, ale tam nie zauważyłem Sulka. No i tu nie wiem, czy też nie było offside'u przy tym podaniu do Baturiny. No tak, pewnie, że tak. Baturina nie, nie trzyma moczu. <laughs> Nie trzyma linii. Bardzo nerwowy. Łamie to spalone cały czas. Turski. Zobaczmy. Turski, Turski jest Górski, Turski, Górski, Turski, Górski, Engels, Belk teraz do środka schodzi i traci. I traci tą piłkę, ale na szczęście tu Najderek na chwilę przerwał. No i tu się pogubili. Tu chodzi o to, że to miała być gra z klepki, ale że Najderek zatrzymał na chwilę Todorowa, to on już nie zdążył na tą klepkę, którą miał posyłaną tutaj ze środka. No i koniec końców na szczęście tak się stało, bo mielibyśmy znowu wyjście sam na sam. Ale jeszcze, jeszcze Satka, jeszcze Raków ma tutaj sytuację, jeszcze Raków będzie próbował i starał się doprowadzić do remisu, chociaż dla nich nie ma tragedii, jak oni przegrają, bo oni na sześć kolejek przed końcem będą mieli dziesięć punktów przewagi nad drugim zespołem, więc to jest malutko. To, to, to nad nami zresztą, więc to, to nie jest dużo. Aj, a jak się tu pomylił teraz Baturina, ale znowu, nie, nie było teraz spalonego. Do końca meczu pięć minut plus to, co doliczy arbiter, czyli pewnie z osiem dziewięć. To jeszcze dużo, to jeszcze dużo i musimy uważać. Teraz wysokim pressingiem nas tu zmuszają gracze z Częstochowy do wybicia tej piłki, niestety. Ale skoro już tą piłkę tak wybijamy, to można by było zrobić pewną zmianę i, i to zrobimy sobie teraz. Czyli e, sprawimy sobie, że tu będziemy mieli odgrywającego z funkcją wsparcia tego Gonsalvesa i myślę, że I myślę, że tak to w tym momencie będziemy chcieli e, zrobić i będziemy chcieli właśnie do tego odgrywającego tą piłkę e, wyprowadzać, ale zwolnimy sobie tempo i spróbujemy tak to rozegrać. No szkoda, że nie ma już na boisku e, Siemaszki, bo on to mógł przetrzymać, on to mógł zrobić troszkę skuteczniej na pewno niż Gonsalves. Gonsalves nie jest takim typowym odgrywającym, no ale, ale, ale tak musimy zagrać, spróbujemy. E, piłka posłana na Gonsalvesa, no ale jednak tutaj nie zdąży. Tutaj o, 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 co się może coś stanie? Nie stanie się nic. Nie popełnił bramkarz błędu, nie popełniła e, też defensywa błędu e, i piłkę ma Najderek. Dobrze, Lokilo, Turski, Lokilo. Spróbujmy coś jeszcze tu urwać, może e, chociażby, żeby te... Aj, niestety, żeby tą piłkę przetrzymać, te kilka minut, żeby spróbować tutaj, no żeby Raków nie miał tej piłki, tak? Duda, Duda, dobra interwencja. Zrobimy sobie teraz tak, grę na czas, niższe tempo nie, bo, bo Raków jest na pressingu, więc nie będziemy chcieli tej piłki za długo przetrzymywać w kontekście oczywiście rozgrywania jej. Cholerka, jakiś alarm mi się tutaj włączył, no dobra, nieważne, jedziemy dalej, jedziemy dalej, bo do końca meczu pozostało dosłownie dwadzieścia sekund, co oznacza, że, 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 yy, no jesteśmy bardzo blisko, bardzo blisko, yy, ale tutaj strzał piękny, to było dośrodkowanie, tak mówi komentarz, więc no generalnie yy, kończy się ten mecz i wygrywa Widzew Łódź jeden do zera z Rakowem Częstochowa i to jest naprawdę kapitalny wynik. Gdy przychodzi końcówka sezonu, gdy myślimy, że możemy mieć problemy, to jednak nie, to jednak nie. pięć punktów przewagi nad Legią i aż y, punktów przewagi osiem nad, y, nad Jagiellonią y, Białystok. Jesteśmy naprawdę blisko europejskich pucharów poprzez rozgrywki ligowe. To, że będziemy mieli sukces w tym sezonie, a Mrowca dwa tygodnie, szkoda, to, no to, to już jest jasne, to już jest jasne, bo poza pierwszą, myślę, szóstkę to my nie wypadniemy, bo nad Lechem mamy dwanaście punktów przewagi, więc nie ma takiej opcji, więc już na pewno możemy ogłosić sukces w tym sezonie. A jak ten sezon się skończy, zobaczymy. Zapraszam na kolejny odcinek, a w tym kolejnym odcinku e, finał Pucharu Polski z Wisłą Kraków na Stadionie Narodowym. Dziękuję serdecznie za odcinek, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!